Cześć jogini! Dzisiaj chciałam Was zaprosić na taką krótką, poranną, rozgrzewającą, rozruszającą praktykę, idealną na start w każdy w sumie dzień. Także znajdźcie sobie wygodną, siedzącą pozycję na macie, najlepiej w siadzie skrzyżnym, z prostym kręgosłupem. I zaczynamy. Usiądź sobie dłonie luźno na kolanach, możesz też obrócić wnętrzami dłonia do sufitu, do nieba. W takim geście otwartości. I na chwilę jeszcze zamykając oczy, przenieść całą swoją uważność do wewnątrz, obserwując, jak się czujesz tu i teraz, jak się dzisiaj rano czujesz w swoim ciele. Czujesz jakieś napięcia, jakieś sztywności, a może też jakieś przestrzenie, które są przyjemnie otwarte i rozluźnione. Pamiętając, żeby nie oceniać, nie wartościować. Daj sobie te kilka takich spokojnych, świadomych oddechów, żeby poczuć swoje ciało. Też jeżeli masz jakąś intencję, jakąś afirmację być może na, na praktykę, ale też na cały swój dzisiejszy dzień, pomyśl teraz o niej. I powoli, z kolejnym wydechem opuść brodę w stronę mostka, delikatnie rozciągając tył szyi, otwórz oczy. Z wdechem unieś głowę i zaczniemy sobie dzisiaj w pozycji dziecka. Także przejdź do siadu na piętach, kolana na szerokość maty i dłońmi podchodzimy do przodu maty, wydłużając kręgosłup, wydłużając boki ciała. Czoło opada na matę. Aktywnie wydłużając boki ciała, przeciągnij przyjemnie boki ciała. Pośladki opadają w dół. I cały czas długi, spokojny oddech. I z kolejnym wdechem przechodzisz dłońmi delikatnie w prawo, brzuch zostaje cały czas między udami. Wydłuż teraz przyjemnie lewy bok ciała, czoło może być cały czas podparte o matę.
I z kolejnym wdechem wracamy przez centrum i przechodzimy na lewą stronę. Cały czas spokojny oddech. Wydłużasz teraz prawy bok ciała. Pośladki opadają na pięty. I wróć do centrum. Wyciągnij obie dłonie daleko do przodu. Teraz prawa dłoń zostaje z przodu, a lewą rękę przekładasz pod prawym ramieniem, starając się położyć lewe ucho na macie. W takim miękkim, delikatnym skręcie. Oddychaj. Poczuj, jak ciałko się zaczyna przyjemnie tutaj rozgrzewać. Oddychaj zwłaszcza w te miejsca, gdzie czujesz jakieś napięcie, czujesz jakąś sztywność w ciele. I powolutku z wydechem wracamy. I druga strona. Prawa ręka pod lewym ramieniem. Ja mam teraz piękny widok na wodę pod swoją lewą pachą. Cały czas też rozluźniać napięcie w ciele. I wróć do pozycji dziecka. Jeszcze na dwa oddechy. Wydłuż boki ciała, rozluźnij kręgosłup. Miękko otwierając biodra. I z kolejnym wdechem, dociskając dłonie w dół, przechodzimy do klęku podpartego. Dłonie lądują pod barkami, kolana są pod biodrami. Trzymaj lekko zaangażowany brzuch, tak żeby nie zapadać się w odcinku lędźwiowym. Kilka kocich, krowich grzbietów z wdechem. Klatka piersiowa się otwiera, puszczasz pępek w dół z wydechem. Zaokrąglij kręgosłup, popatrz między udami do tyłu. Miękko poruszaj się przez chwilę w rytmie swojego oddechu. Przyjemnie rozmasowując kręgosłup. Dodając nieco takiej przyjemnej mobilności do swoich pleców. I po kolejnym wydechu wróć do pozycji neutralnej, cały czas pamiętając o aktywnym brzuchu. Podwijamy teraz palce stóp, z wydechem przejdź do psa z głową w dół. I z wdechem teraz uginając miękko kolana, cały czas odpychaj się od dłoni, wydłuż kręgosłup. Z wydechem doprostuj nogi, pięty opadają na matę na tyle, na ile możesz.
Znowu wdech, ugięte kolana. Wydech, doprostuj. Ostatni raz. Ugnij kolana z wdechem. Na wydechu doprostuj. Znajdź taką swoją wygodną pozycję. Dłonie na szerokość barków, stopy na szerokość bioder. Długi, prosty kręgosłup. I kilka oddechów. Trzymaj lekko zaangażowany brzuch, starając się maksymalnie odpychać od nasad palców dłoni. Pilnuj, żeby nie było przeprostu w łokciach. Poczuj, jak energia zaczyna powoli krążyć po ciele. Szukając przyjemności w tej pozycji, szukając przyjemności w ciele. I z kolejnym wdechem popatrz między dłonie i małymi kroczkami podchodzimy do przodu maty, starając się trzymać dłonie jak najdłużej na macie. Stopy na szerokość bioder, możesz lekko ugiąć oba kolana, puść ciężką głowę w dół, ręce luźno albo złap sobie za łokcie. I kilka takich miękkich tutaj zwisów, lekko kołysząc się z boku na bok. Rozluźnij całkowicie kręgosłup, głowa jest ciężka, szyja długa. I puść ręce w dół, jeżeli trzymasz za łokcie. I teraz odkładamy prawą dłoń między stopami. Prostujesz lewą nogę, uginasz prawe kolano i z wdechem lewa ręka idzie do góry. Patrzysz za lewym kciukiem. Miękki skręt kręgosłupa. Otwórz klatkę piersiową. Wydłużaj ciało. I z wydechem wróć, zmiana strony. Lewa dłoń na matę, lewe kolano jest zgięte, prawa noga prosta. Patrzysz za prawym kciukiem. Przeciągnij przyjemnie ciałko. I z kolejnym wydechem wróć w dół. I teraz na wdechu, uginając oba kolana, ręce idą do boków. Przeciągnij się do stania, z wydechem wróć do głębokiego skłonu. Jeszcze wdech do góry. I z wydechem cały czas na miękkich, ugiętych kolanach. Ostatni raz wdech do góry. Z wydechem samasthiti i dłonie na sercu. Stajemy sobie teraz stopami razem.
Idziemy do Surya, do powitania słońca, a z wdechem ręce do góry, popatrz tak. Wydech do głębokiego skłonu. Wdech, popatrz przed siebie i z wydechem przez wysoką deskę. Opuść teraz kolana, klatkę piersiową, brodę w dół na matę. Na wdechu idziemy do małej kobry, aktywne plecy, nogi są na macie. Z wydechem przejdź do psa z głową w dół. Zatrzymaj na trzy oddechy, poczuj, jak ciało się rozbudza. I z kolejnym wdechem popatrz między dłonie, dwa duże kroki na początek maty. Przyciągnij kręgosłup, popatrz przed siebie, dłonie mogą być pod kolanami. Wydech do głębokiego skłonu. Wdech, idziemy do góry. I wydech, dłonie na sercu. Z kolejnym wdechem, znowu ręce do góry. Wydech, Uttanasana, pełny skłon. Wdech, popatrz przed siebie. I z wydechem teraz prawa stopa idzie do tyłu, prawe kolano ląduje na macie. Wdech, ręce do góry, wyciągnij boki ciała. Z kolejnym wydechem puszczasz nieco miednicę, biodra w dół, otwierając klatkę piersiową. Lekkie wygięcie do tyłu. Zostań na długi, spokojny wdech. I z wydechem dłonie wracają w dół. Idziemy do wysokiej deski. Kolana, klatka piersiowa, broda w dół. Do kobry. Łokcie blisko przy ciele, nie ciągnij brodą. I z wydechem. Pies z głową w dół. Na wdechu od razu prawa stopa. Teraz idzie do przodu. Lewe kolano w dół na matę. Idziesz ręce do góry, znowu wydłuż boki ciała. Z wydechem pozwól, żeby biodra i miednica opadły w dół. Otwórz klatkę piersiową, delikatne wygięcie. Zostań na długi wdech. I z wydechem dłonie wracają na matę. Lewa stopa wraca do prawej. Przeciągnij kręgosłup z wydechem, głęboki skłon. I na wdechu unieś się do góry. Wydech. Dłonie na serce, samasthiti. Z kolejnym wdechem znowu. Popatrz za kciukami do góry. Wydech, przejdź do skłonu. A z wdechem popatrz przed siebie i na wydechu, uginając kolana, od razu przechodzimy do psa z głową w dół. Odpychając się mocno od dłoni. I z kolejnym wdechem prosta prawa noga idzie do góry. Prawa pięta ciągnie wysoko z wydechem. Prawa stopa między dłonie. Prostujesz prawe kolano. Odkładając lewą piętę w dół, przechodzimy do trójkąta. Prawa dłoń jest we wnętrzu prawej nogi. Lewa ręka wyciąga cię do góry w linii z barkiem. Patrzysz za lewym kciukiem. Wydłuż oba boki ciała, przeciągnij boki ciała, przeciągnij cały kręgosłup.
Silne, mocne nogi, z wydechem. Wracamy na matę. Przejdź do wysokiej deski. Kolana, klatka piersiowa, broda w dół. Wdech do małej kobry. Łokcie blisko przy ciele, nie ciągnij brodą do góry i z wydechem wróć. Pies z głową w dół. Znowu znajdź taką wygodną pozycję. Aktywny brzuch, odpychasz się od nosa od palców dłoni. I z kolejnym wdechem prosta lewa noga idzie do góry, lewa pięta wysoko. Na wydechu lewa stopa między dłonie. Prostujesz lewe kolano, prawa pięta w dół, lewa dłoń do wnętrza lewej nogi. I prawa ręka wyciąga się do góry w linii z barkiem. Przeciągnij znowu oba boki ciała. Lewy bok ciała się wydłuża. Silne, stabilne stopy. Długie nogi, proste kolana. Uśmiech na twarz. I z wydechem. Wróć. Obie dłonie na matę, wysoka deska. Kolana, klatka piersiowa, broda na matę. Wdech. Mała kobra. Z wydechem przejdź do psa z głową w dół. I teraz patrząc między dłonie, przechodzimy sobie do wygodnego siadu. I teraz siadając sobie z długim, prostym kręgosłupem, z wdechem unieś obie ręce do góry. I na wydechu teraz prawa ręka idzie w dół, lewą przeciągasz. Popatrz do góry, pociągnij delikatnie ręką w górę do tyłu. Otwórz przyjemnie bok ciała. I dodajemy miękki ruch. Takie duże koła ręką, luzując przestrzeń w barku. Trzy takie duże okrążenia. I zatrzymaj rękę w górze, przeciągnij się. Z wdechem wróć do centrum. Wydech, druga strona. Znowu przeciągnij przyjemnie cały bok ciała. Pociągnij ręką w górze delikatnie do tyłu. I znowu dodajemy krążenia. Poczuj luz w barku. Miękkie ciało. I po trzecim zatrzymaj w górze. I na wdech wracam do centrum. Z wydechem przejdź do skłonu. Puszczając ciężką głowę w dół. Luźne biodra. Z kolejnym wdechem wracam rękami do góry. Zmieniamy skrzyżowanie nóg, trzymając ręce w górze. I na wydechu jeszcze raz do skłonu. Rozciągając drugi pośladek. Rozluźnij kręgosłup, ciężka głowa.
I na wdech do góry. Przeciągnij boki ciała i z wydechem rozluźnij. Uginamy teraz kolana. Stopy są nieco szerzej niż biodra. Z wydechem klatka piersiowa się otwiera do przodu i na wydechu rolujemy się kręg po kręgu, miękko w dół. Przechodząc na dosłownie krótką chwilę jeszcze do szawasany. Dając swojemu ciału teraz taki moment, żeby ono skumulowało wszystkie te dobre efekty praktyki. Dając sobie taką chwilę wyciszenia przed całym dniem. Weź głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. Tak, żeby zeszło z ciała jakiekolwiek napięcie, sztywność, stres. I z każdym wydechem staraj się teraz rozluźnić. Puścić całe ciało ciężko w matę. Jeżeli masz taką możliwość, masz taką chęć, możesz jak najbardziej zostać sobie tutaj dłużej, dając swojemu ciału trochę więcej czasu na taki odpoczynek, na regenerację. Albo powoli zacznij wprowadzać delikatny ruch do dłoni, do stóp. W swoim czasie możesz poruszać głową, zaczynając wybudzać całe ciało. Możesz się przyjemnie znowu przyciągnąć i w swoim czasie znajdując drogę na swój ulubiony bok. Powoli podpierając się dłonią, przejdź jeszcze na chwilę do wygodnej pozycji siedzącej. Z wdechem ręce idą do góry. Na wydechu dłonie schodzą na serce, dziękując sobie, że zaczęłaś, zacząłeś ten dzień od praktyki, od pobycia w swoim ciele, w swoim oddechu i zabierając tą dobrą energię na resztę swojego dnia. I do naszego następnego spotkania. Namaste.